Głupota, ślepota i durnota ludzi, którzy przygotowali tę wystawę, to jest najłagodniejsze określenie, jakie można znaleźć na zachowanie tych ludzi. Jeśli to jest tylko głupota, ślepota i durnota, no to to jest rzeczywiście jakieś usprawiedliwienie tych ludzi, którzy i tak powinni być natychmiast zwolnieni z pracy. Ale jeśli to jest coś więcej, jeśli to jest niemiecka opcja, jeśli to jest działanie na, na, na szkodę polskiej polityki historycznej, jeśli to jest wybielanie Niemców z czasów drugiej wojny światowej, jeśli to jest wskazywanie turystom, którzy będą odwiedzać to muzeum, że Polacy też służyli w Wehrmachcie, w sumie ten Wehrmacht, nie, to nie był taki zły, różni tam służyli w różnych sprawach, byli też katolicy, byli też Polacy z Gdańska, byli Polacy z Kaszub, byli Polacy ze Śląska. To to jest zdrada całkowita i to za państwowe pieniądze. To się w głowie nie mieści, dlatego apeluję raz jeszcze. Pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz napisał znakomitego tweeta, ale pan premier Władysław Kosiniak-Kamysz, tak jak całe Polskie Stronnictwo Ludowe, musi pamiętać, że jednym tweetem nie naprawi zła, które samo czyni, będąc w tym rządzie, który szkodzi Polsce, a wierzchołkiem Góry Lodowej jest właśnie ta wystawa Nasi Chłopcy w Wehrmachcie.